Ja tylko chciałem formalnie zawiadomić, że wstąpiłem na drogę sądową przeciwko pańskiemu ojcu z powództwa cywilnego.
Jezus Maria znowu śpiewał Oczy Zielone?
Tym razem jeszcze gorzej.
Barkę w wersji techno?
Nie! Jeszcze gorzej. Tym razem jego pieśń obraziła bezpośrednio moją skromną osobę.
Co on o panu śpiewał?
Niech pan posłucha. Siekiera motyka białe lacki. Joseph Joestar robi w krzaczki. Siekiera motyka Breaking Bad. Joseph Joestar wredny dziad. Siekiera motyka lisa lisa Joestarowi krzywo zwisa. Siekiera motyka Steel Ball Run. Stary Joestar ten dzban. Siekiera motyka bąk wiertarka. U Joestara brudna szparka. Siekiera motyka święty zwój. Joseph Joestar to jest. I tu pada niecenzuralne, ale rymujące się słowo z głoską ukreskowane w środku. I ze względu na ostatnie problemy z zasięgami i monetyzacją pozwolę je sobie przemilczeć. Żegnam pana, panie Giovanna. Dobranoc.
Więcej nie piję ze starym.
W kiepskim świecie kiepskie sprawy, marne życie i zabawy. Są codzienne awantury, nie ma dnia bez ostrej rury. Patata, patata. To jest właśnie kiepski świat. Patata, patata. Kiepski życie, kiepski świat.